Cześć, witajcie w następnym filmie na kanale Ignacy Wilk, na kanale Bemol Studio. W dzisiejszym filmie omówimy następcę Mieszka I, czyli króla Bolesława Chrobrego. Zaczynamy. Mieszko był synem Dobrawy, a po śmierci ojca wygnał z kraju macochę wraz z przyrodnim rodzeństwem i zjednoczył państwo, które przed śmiercią Mieszko podzielił między dzieci. Myśląc o koronie, Bolesław Chrobry utrzymał dobre kontakty z cesarstwem niemieckim i papiestwem. Bolesław wspierał zorganizowaną w 997 roku przez biskupa praskiego Wojciecha Sławnikowica misję chrystianizacyjną do Prus. Według legendy, gdy polscy posłowie dowiedzieli się o tym, że święty Wojciech został zamordowany, postanowili wykupić jego ciało. Bolesław Chrobry przysłał ich razem ze złotem. Prusowie stwierdzili, że Polacy powinni zapłacić tyle złota, ile waży ciało. Polacy zaczęli wsypywać to złoto. Wsypywali, wsypywali. Ciało ani drgnęło. W tym momencie przecisnęła się przez tłum jakaś nędzarka, która rzuciła na szalę jeden ostatni swój pieniądz. W tym momencie szala podniosła się do góry. Posłowie zaczęli zdejmować pieniądze, aż na końcu tylko pieniądz nędzarki pozostał, równoważąc ciało męczennika. Posiadanie relikwii świętego Wojciecha pozwoliło na utworzenie w 1000 roku w Gnieźnie pierwszego arcybiskupstwa na terenie Polski. W tym samym roku odbył się zjazd gnieźnieński, a do grobu świętego przybył z pielgrzymką cesarz niemiecki Otton III. Jego wizyta miała ogromne znaczenie polityczne dla państwa polskiego i Bolesława, który otrzymał w prezencie szczególny dar – włócznię świętego Maurycego, traktowaną wówczas jako najważniejsze insygnium monarszy. Wręczenie jej Chrobremu było uznaniem jego królewskich aspiracji. Bolesław, który u współczesnych zasłużył sobie na przydomek Wielki, prowadził liczne wojny zarówno z zachodnimi, jak i wschodnimi sąsiadami, znacznie poszerzając podległe sobie terytorium. Po skutecznej obronie Niemczy pokój zawarty w Budziszynie przyniósł Chrobremu Milsko i Łużyce. W 1018 roku w bitwie nad Bugiem Chrobry pokonał kijowskiego księcia Jarosława Mądrego. Wkroczył na Ruś, a na tronie osadził własnego zięcia Świętopełka. Odzyskał także Grody Czerwińskie. Przejściowo w 1003 roku panował także w Czechach. Zwieńczeniem panowania Bolesława Chrobrego tuż przed śmiercią była jego koronacja 18 kwietnia 1025 roku.
Wydarzenie miało duże znaczenie polityczne, wzmacniało prestiż państwa i rządzącej nim dynastii. To tyle na dzisiaj. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Zapraszam do oglądania innych filmów na kanale Ignacy Wilk i do zobaczenia wkrótce. Do zobaczenia.